Czołem kochani, witamy Was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Po pierwsze, chcielibyśmy Wam wszystkim podziękować za Waszą pomoc, za Wasze zaangażowanie i za to, jak nas obdarowaliście fantami, jak licytowaliście, jak reklamowaliście naszą aukcję dla WOŚP. Za to wszystko wszystkim ludziom, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, jaki odnieśliśmy wspólnie sukces, bardzo, bardzo dziękujemy. Zebraliśmy prawie jedenaście tysięcy złotych. Live trwał siedem i pół godziny. Jak to zwykle u nas bywa, bo my to jakoś tak nie potrafimy krótkich live'ów robić. <laughs> No i tak jak obiecaliśmy, jedna z osób, które dokonały wpłat tego samego dnia, którego odbywał się ten live dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do godziny dwudziestej czwartej, jedna z tych osób stanie się szczęśliwym posiadaczem bądź szczęśliwą posiadaczką naszej unikatowej, specjalnej, charytatywnej naszywki. Jeden los kosztował, jeden los w tej naszej charytatywnej loterii kosztował dwadzieścia pięć złotych i e, każda osoba, w zależności od tego, ile pieniążków wpłaciła do naszej puszki dla Wielkiej Orkiestry Druid's Eye, e, mogła zakupić odpowiednią liczbę losów. Tak wygląda naszywka, którą, o którą za chwilę będziecie walczyć, można powiedzieć, którą będziemy za chwilę losować. O właśnie, tak wygląda ta nasza naszyweczka. No i cóż, kochani, zabieramy się chyba do losowania. Powiem Wam, że troszeczkę zastanawiałem się, <clears throat> jak to zorganizować, żeby było łatwiej, bo jak zobaczyłem, ile wpłat jest już do godziny dwudziestej czwartej zrobionych, to stwierdziłem, że ręka mi odpadnie, jak będę pisał losy dla każdego, więc poszedłem trochę na łatwiznę i przygotowałem sobie listę w Excelu, którą wydrukowałem. Za chwilę wśród tych osób będziemy losować jedną szczęśliwą osobę. A więc kochani, Nataniel, jak widzicie, już jest gotowy. W tym szklanym naczyniu znajdują się wszystkie losy powycinane. Możecie mi wierzyć lub nie, ale to są naprawdę wszystkie losy. One są malutkie. Nie chciało nam się już ich zgniatać w jakieś tam ruloniki czy w jakieś kwadraciki, dlatego Nataniel po prostu zamknie oczy, odwróci głowę, żeby było sprawiedliwie. I, no i wylosuje jedną szczęśliwą osobę, która otrzyma tą naszą naszyweczkę, tak? A zatem, mój asystencie kochany, przechodzimy do losowania. Mieszaj, mieszaj, mieszaj i wyciągnij jeden szczęśliwy los. Jeden szczęśliwy los. A kto będzie na tym szczęśliwym losie?
O!
Kto to jest?
Silver Signal.
Silver Signal! Silver Signal! Gratulujemy, Silverku! Mam nadzieję, że widać. Silver Signal. Chyba widać. Gratulujemy! Silverek dostanie od nas naszą specjalną, unikatową naszywkę charytatywną. Dziękujemy! To by było na tyle, jeżeli chodzi o losowanie naszej naszyweczki. Zapraszam Was bardzo serdecznie do brania udziału we wszelkich aukcjach, licytacjach charytatywnych, które mam nadzieję jeszcze będziemy w przyszłości organizować na naszym kanale. Już mówię naszym nawet, bo już nie mówię swoim, bo Nataniel już tutaj ze mną tak prężnie działa na tym kanale, że muszę mówić, że to jest nasz kanał. Na naszym kanale Druid's Eye. Dziękuję Wam jeszcze raz wszystkim naprawdę za pomoc, za wsparcie. I cóż, moi drodzy, życzę Wam dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale Druid's Eye. Hej!